Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ktoś zadał bardzo mądre pytanie, jak przetłumaczyć zdanie ta droga jest naprawiana od kwietnia. W sensie to zdanie jest naprawdę trudne wbrew pozorom. Jak powiedzieć jest naprawiana? No pachnie to stroną bierną. Is being repaired. Strona bierna czasu ciągłego, bo to jest czynność tymczasowa, cały czas naprawiana. No ale co zrobić, żeby dołożyć teraz od kwietnia? W tym momencie musimy przejść na present perfect. I teraz jak to powiedzieć? Has been repaired czy has been being repaired? Przenosimy się przed ekran. Ok, moi drodzy, czy jeszcze raz, na czym polega problem? W języku angielskim zdanie droga jest naprawiana, kropka, na przykład nie jedź tędy, bo, bo droga jest naprawiana, nie ma nic wspólnego ze zdaniem droga jest naprawiana od kwietnia. U nas jest to samo, tak, tylko tu jest dołożone od kwietnia. W języku angielskim, tylko dlatego, że dokładacie od kwietnia, tu musicie przejść na present perfect. A tu jest normalny czas teraźniejszy ciągły, tylko oczywiście w stronie biernej. To jest dokładnie tak samo jak z psem, jak wam zawsze mówię. Mam psa, to jest czas teraźniejszy. A mam psa na przykład od kwietnia, no to musimy przejść na present perfect, który też jest tak naprawdę czasem teraźniejszy. Czyli uwaga, droga jest naprawiana, tutaj normalny czas teraźniejszy ciągły w stronie biernej, czyli this road is being repaired. To jest strona bierna czasu ciągłego. Oczywiście teraz nie będę tłumaczył strony biernej, robiliśmy na ten temat filmik, podlinkuję wam. I teraz nam się wydaje, tak jak z tym psem, że dołożę od kwietnia, jest ok. Czyli tutaj tak samo, this road is being repaired, this road is being repaired. Do, dokładam od kwietnia i jest ok. Nie, nie jest ok. Gwiazdeczka źle. Jakby nie było kwietnia, jest ok. Ale od kwietnia musicie przejść na present perfect. No to ktoś próbował robić tak. This road has been repaired since April. To zdanie, słuchajcie, jest poprawne, ale nie oznacza to, co ta osoba chciała powiedzieć, bo tu jest strona bierna od czasu prostego, czyli wyszła wersja dokonana, czyli została naprawiona. No, ta droga już została naprawiona od kwietnia, czyli w tym momencie jest naprawiona, a my chcemy powiedzieć, że jest dalej naprawiana. Dlatego musiałaby być wersja ciągła w stronie biernej od present perfect. Czyli zdanie by musiało brzmieć tak. This road has been being repaired since April.
I to zdanie, słuchajcie, tak naprawdę jest gramatyczne. To jest wszystko ok, ale jest to mało naturalne z uwagi na taką skomplikowaną strukturę has been being repaired. Po prostu tak native speaker raczej nie powie, czyli gramatycznie, ale mało naturalnie. Czyli jest po prostu problem, trzeba to ująć inaczej. Przykładowo, this road has been undergoing repairs since April, tak? Jak ta droga jakby przechodzi przez naprawy od kwietnia. I tutaj mamy stronę czynną, a nie bierną i właśnie present perfect ciągły, żeby pokazać, że jest wersja niedokonana, że cały czas, cały czas te naprawy się odbywają. Ewentualnie taka wersja: this road has been under repair since April. Tak? Ta droga jest jakby pod naprawą od kwietnia. Czyli jeszcze raz, na czym polega problem? No problem polega z tym od kwietnia. Gdyby nie było od kwietnia, to jest pięknie strona bierna czasie, w czasie ciągłym this road is being repaired, tak? Że tymczasowo jest naprawiana. Dokładając od kwietnia, musimy mieć też czas ciągły w stronie biernej, czyli powinno być this road has been being repaired. Właśnie w present perfect, no bo jest od kwietnia, ale ta wersja jest nienaturalna. Dzięki, trzymajcie się.